Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Tym razem ze względu na niecodzienną sytuację, pandemię, drogą medialną realizujemy kolejny program TVO Gdańsk-Jasień. Za nami święta wielkanocne i tak zwana Biała Niedziela, czyli święto Miłosierdzia Bożego. Staraliśmy się zarejestrować kazanie, które wygłosiłem na Sumie, które teraz Państwu przedstawimy.
Dziś kończymy oktawę Wielkanocy, świętem Miłosierdzia Bożego. Wielkanoc przybliżyła nam i przybliża zawsze prawdę o zwycięstwie Chrystusa nad śmiercią. Stąd daje też sercom nadzieję, że każda śmierć została już pokonana. Czasem my ludzie nie potrafimy dopatrzyć się sensu w czyjejś śmierci. Dziś taką trudność sprawia szalejąca po świecie pandemia koronawirusa. Karmieni wiadomościami tymi wiarygodnymi, czy też paskudnymi hejtami, może zastanawiamy się, próbując znaleźć odpowiedź, czy musiało nas to spotkać. Niektórzy mają oczy tak bardzo utkwione w tej ziemi, że prawda o zmartwychwstaniu nie potrafi się przebić w ich umyśle. Ale Pan Jezus przychodzi nam z pomocą, każąc kierować wzrok i na Jego serce, z którego emanują te promienie, blade i czerwone, dwa źródła miłości. W nim jest źródło życia. Źródło życia, o którym wspomina święta siostra Faustyna w dzienniczku, źródło niewyczerpane. Jednak od człowieka zależy, czy będzie z tego źródła czerpał łaski i moc.
I ty i ja możemy czynić to codziennie, ale możemy jak pewien rolnik, który przed laty przysłał do redakcji Gościa Niedzielnego list, dziwny list, taki prześmiewczy. Napisał go on, człowiek, który podeptał Boże przykazania, a zwłaszcza to: pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Redakcja ów list opublikowała w całości. Ów rolnik wyśmiewał się w nim ze swoich pobożnych sąsiadów, którzy w niedzielę szli do kościoła na mszę świętą. On nie uczęszczał na nabożeństwo niedzielne. On w niedzielę jechał na swoje pole, by wiosną siać, latem zbierać, jesienią cieszyć się dobrobytem. Na końcu tego listu była kąśliwa uwaga. Cytuję: I komu Pan Bóg pobłogosławił? Moim sąsiadom czy mnie, który teraz jesienią mam o wiele większe plony? Pod tą treścią listu redakcja nie zamieściła żadnego komentarza, a tylko jedno krótkie zdanie. Cytuję: Pan Bóg nie zawsze musi zrobić rozrachunek z człowiekiem jesienią. Żyjemy obecnie nadzieją, iż od jutra już więcej niż 5 osób będzie mogło być na mszy świętej. Cieszymy się, ale też dziś taka smutna refleksja, smutna prawda, że przecież dziś w to, tak jak powiedziałem na początku, wielkie święto, święto, które ma moc jak żadne inne, bo kto dzisiaj, jak to nam siostra Faustyna zostawiła w dzienniczku, przystąpi do źródła łaski, a więc jest na Eucharystii, w stanie łaski uświęcającej, przyjmie komunię świętą, to temu będzie darowane, byśmy powiedzieli, wszystko. Odpust zupełny, wszystkie kary czyśćcowe. Tak mówiąc bardzo prosto, z butami może iść prosto do nieba. Takiej mocy nie ma nawet Wielkanoc. Już kiedyś tam to o tym wspominał nasz misjonarz, który prowadził misję u nas 8 lat temu, ksiądz Emilian. I smutno, że do kościoła dziś na mszę wszyscy niestety nie mogą przyjść, chociaż może bardzo by i chcieli. Ale duchowo, tak jak to W odezwach biskupów, episkopatu też. Ojciec Święty nam o tym mówił, łączmy się duchowo. To Pan Jezus też pewnie policzy i tak czy inaczej nam to policzy kiedyś, gdy staniemy już w tej godzinie prawdy o nas nad tym drugim brzegiem. Wczoraj Pan Bóg dał mi taką okazję, bo w kancelarii nie było zbyt wielu osób, pogrzeb, który będzie jutro, jakieś dwie zapowiedzi, jakieś parę telefonów w sprawach ważnych. Miałem trochę czasu, bo tak pomyślałem ostatnio, a to też w związku z taką wiadomością z Syberii, a to za chwilę, o tych, którzy tam są, tam też dane mi było być dwa razy. Jest taki wielki misjonarz, ojciec Oblat Najświętszej Marii Panny, był superiorem na Świętym Krzyżu w Polsce, tym słynnym, najstarszym sanktuarium. W Kodniu też żyliśmy w wielkiej przyjaźni. Tutaj zapraszamy do Gdańska, nawet z rekolekcjami, no tam były przeszkody jakieś takie czy inne. Natomiast zanim ja tu zostałem proboszczem 10 lat temu, on wcześniej pojechał tam na Syberię. Na Syberię jest taka słynna miejscowość, już teraz się zrobiła, odwiedzana przez Polaków, Wierszyna. Otóż tam <coughs> jeszcze za cara przybyli Polacy ponad 100 lat temu i <clears throat> powstała parafia. Ci tam Buriaci, czy jak tam nazywają się miejscowi, jakoś no, żyli tam w przyjaźni z tymi Polakami, mogli więc mieć swoją katolicką parafię, budować kościółek. Do czasu bolszewizmu to życie tam no, nie było łatwe, bo oni najpierw w Lepiankach gdzieś tam mieszkali, no ale że w tej tajdze, tam bo to obwód irkucki za Bajkałem, udało się egzystować, tam zostali. Przyszli komuniści, ten kościół chcieli im rozwalić, ale ludzie bronili, więc go zdewastowali tylko, nie wolno nic było zabrać, ale udało się ludziom przemycić takiego baranka, który był na męzie ołtarza tutaj z przodu, na tym stojanie umieszczony i go chowali dopiero parę lat temu. Przynieśli z powrotem, jak właśnie był ksiądz ojciec Karol tam proboszczem, bo tam też nie ma stałego proboszcza.
Po roku tam się, czy po dwóch zmieniali księża, a ksiądz Karol, jak już do kamery powiedział, Bóg dał, że już 10. rok tam jest. Te wizy sobie przedłuża, jakoś udaje mu się i może tam z tymi Polakami być. Otóż wracam, pierwsza taka relikwia, to ten baranek i ludzie, którzy go przynieśli, powiedzieli, że absolutnie, żeby ksiądz nie powiedział, gdzie był schowany, u kogo, bo jeszcze się boją. Natomiast druga rzecz, w ołtarzu głównym, jak my mamy to tabernakulum, tam jest, można obejrzeć ten reportaż o Wierszynie. Wierszyna, tam jest kilka reportaży, dwa wczoraj obejrzałem, one się uzupełniają w jakiś sposób. Otóż jest w tym głównym ołtarzu Pan Jezus, bez rąk. Stał krzyż przy tej wiosce i kiedy był ten czas bolszewizmu, jak to ojciec Karol mówi, jeden nauczyciel też z Polski przyjechał, przefarbował się, wziął broń i zrobił sobie tarczę strzelniczą z tego krzyża. No, można powiedzieć, że został ukarany na miejscu, bo rykoszetem dostał w oko i stracił tam jedno oko. Ale ludzie w tej wsi przypominali mu o tym, także w końcu z tej wsi wyjechał, nie został tam, to co zrobił. Dzisiaj ten krzyż jest takim świadectwem też wiary tych ludzi i Bożego miłosierdzia, że znowuż mogą tam się modlić, mają polskiego kapłana, co zresztą nie tylko, bo mają polską szkołę, mówią, śpiewają po polsku, modlą się po polsku, uczą. Polecam. A też o tej Syberii pomyślałem dlatego, że wczoraj otrzymałem taką wiadomość od zaprzyjaźnionego, tutaj był ksiądz arcybiskup Tomasz Peta, u nas naszą młodzież bierzmował swego czasu. Zapraszał nas tam do Kazachstanu, do Oziornego. Tutaj mieliśmy, jak pamiętamy, ten pentatyk, ten ołtarz wielki, pięcioramienny, który jest w Oziornym, teraz tam na Syberii, w Kazachstanie. Otóż przysłał mi na dzień dzisiejszy taką, i to zaraz usłyszycie, ciekawą modlitwę. Modlitwę, którą wypowiedział nasz rodak, wielki święty Jan Paweł II. Niech ona będzie w to święto Bożego Miłosierdzia dla nas taką strawą duchową, taką otuchą i też drogowskazem na te, jakby nie patrzeć, no trudniejsze dni egzystencji.
Boże, Ojcze miłosierny, który objawiłeś swoją miłość w swoim Synu Jezusie Chrystusie i wylałeś ją na nas w Duchu Świętym Pocieszycielu.
Tobie zawierzamy dziś losy świata i każdego człowieka. Pochyl się nad nami grzesznymi, ulecz naszą słabość, przezwycięż wszelkie zło. Pozwól wszystkim mieszkańcom ziemi doświadczyć Twojego miłosierdzia, aby w Tobie, Ty jedyny Boże, zawsze odnajdywali źródło nadziei. Ojcze Przedwieczny, dla bolesnej męki i zmartwychwstania Twojego Syna, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
W tym duchu wyznajmy też naszą wiarę.
Jezu, ufam Tobie, hasło kornych serc. Jezu, ufam Tobie, miłosierdzie miej. Jezu, ufam Tobie, wiary przymnóż nam. Jezu, ufam Tobie, przyjm u niebios bram.
Informacja dla naszych parafian, którzy tutaj mogą korzystać już teraz w większym gronie z obecności na mszy świętej niedzielnej i nie tylko niedzielnej. W górnym kościele może naraz przebywać 58 osób, w dolnym 37, a w kaplicy adoracji Najświętszego Sakramentu osób 13. Te możliwości rozkładamy te msze święte, by jak najwięcej osób mogło być na mszy świętej w niedzielę. Oczywiście obowiązuje dalej to rozporządzenie księdza arcybiskupa, ta dyspensa od obecności niedzielnej drogą. Właśnie korzystamy z tego, oglądamy mszę świętą, modlimy się wspólnie. Przed nami długi weekend. Z niedzielę zbiega się 3 maja uroczystość Królowej Polski, właśnie z niedzielą, czwartą niedzielą wielkanocną, ale liturgicznie ta uroczystość została przesunięta na 2 maja.
W minionym tygodniu też mieliśmy wspaniałe święta, uroczystości świętego Wojciecha, patrona diecezji gdańskiej, świętego Jerzego. W naszym kościele w Krynicy miałem specjalną mszę świętą kanonizacji księdza Jerzego, błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, z czego fragmenty można znaleźć w opisie przez pana Mariana Krzaklewskiego w tak zwanym Tygodnik Solidarności. Świętego Marka Ewangelisty. No, w tym roku te uroczystości, no, ci solenizanci, których w ten sposób też pozdrawiam, no, musimy być w domach, nie możemy spotkać się na nawet skromnych przyjęciach, ale tą drogą chciałem wszystkim i Wojciechom, Jerzym, Markom złożyć jak najserdeczniejsze życzenia.
Nie wezmę do rąk broni ni pałki, krwi darmo nie będę rozlewał, boś ty ją przelał pojmany, jak ongiś Chrystus nocą. Przeto te słowa wezmę w serca dłonie, ja kapłan twój brat, przed matką uklęknę i śpiewał będę, śpiewał. Dziś został nam fakt Twych ziemskich lat, chlubnych lat. Ktoś rozkaz ten dał, zetrzeć twój ślad, zgładzić cię. To nie ślepy los, to zrobił ktoś i nienawiść serc doświadczyła i zabiła cię.
I choć dalej czas popłynie, my nie zapomnimy, wyryjemy w naszych sercach treść Twoich słów o męczeńskiej Twojej śmierci śpiewać będą hymny. Księże Jurku, Ty u Boga za nas się módl. Dziś kłamstwo co dnia scherzo nam gra, ciągle gra i przymnaża ran takich ran jak twa śmierć. Dziś twój ziemski grób oblega lud i modli się. Księże Jurku, pamiętamy Cię. I choć dalej czas popłynie, my nie zapomnimy, wyryjemy w naszych sercach treść Twoich słów o męczeńskiej Twojej śmierci śpiewać będą hymny. Księże Jurku, Ty u Boga za nas się módl. I choć dalej czas popłynie, my nie zapomnimy, wyryjemy w naszych sercach treść Twoich słów O męczeńskiej Twojej śmierci śpiewać będą hymny. Księże Jurku, Ty u Boga za nas się módl, za nas się módl, za nas się módl.
Czas wycieczek, też te nasze parafialne, które planowane, w razie odłożony, ale mamy zarejestrowaną piękną wycieczkę sprzed laty do Awinionu. Bardzo proszę, chcielibyśmy obejrzeć ten materiał.
W drodze z Lourdes do La Salette zatrzymaliśmy się na kilkadziesiąt minut w urokliwym Avignon. Miasto położone na południu Francji u podnóża malowniczego wapiennego wzgórza nad rzeką Rodan przyciąga wielu turystów i pielgrzymów z różnych krajów. Świadkami burzliwej, a zarazem nietuzinkowej historii tego grodu są liczne zabytki. Pierwszym z nich jest słynny XII-wieczny most świętego Benezetta, który niegdyś łączył oba brzegi Rodanu i pobliską wyspę, którego urodę sławią poeci i o którym śpiewa się piosenki. Dziś posiada jedynie 4 przęsła i kaplicę. Pierwotnie przęseł było 22, lecz zniszczenia dokonały liczne powodzie, które nękały Prowansję w latach 1602-1670. Przechodząc przez jedną z bram okalających miasto, można było odnieść wrażenie, iż przemieszczamy się w czasy pradawne. Już w czasach rzymskich na terenie obecnego miasta istniała osada o nazwie Avignon. W okresie średniowiecza Avignon położone było w niezależnej od Francji Prowansji i stanowiło ważny ośrodek handlowy w dolinie Rodanu. Od 1309 roku tutaj mieszkali papieże. Do dziś można podziwiać XIV-wieczny gotycki pałac papieski. Potężna, zbudowana z białego kamienia warownia jest największą tego rodzaju w Europie. Jej powierzchnia wynosi 15 tysięcy metrów kwadratowych. W Avignon rezydowali papieże Klemens V, Jan XXII, Benedykt XII, Klemens VI, Urban V i Grzegorz XI.
W pobliżu Pałacu Papieskiego znajduje się katedra Notre-Dame des Doms z XII wieku, z kaplicami pochodzącymi z XIV i XV wieku. W katedrze znajdują się grobowce papieży Jana XXII i Benedykta XII. Na zapleczu zakrystii można oglądać wystawione tam zabytkowe szaty i naczynia liturgiczne. Po wyjściu z katedry była możliwość krótkiego spaceru po sąsiadującym ze świątynią parku, w którym można było cieszyć oczy rozkwitającą w wiosennym słońcu przyrodą albo widokiem winnicy nad Rodanem, a wszystko w scenerii średniowiecznych murów.
Przed laty z panem redaktorem nagraliśmy utwór Maski. Jakże on wtedy w innym kontekście skomponowany dzisiaj pasuje do tego, co przeżywamy. Posłuchajmy tegoż utworu.
W katalogu masek na każdą okazję coś na pewno znajdziesz dla siebie. Twarz, co śmiechem ukrywa niepewność, albo sekret, o którym nikt nie wie. Bo są maski dla ludzi fałszywych i marnych, co niszczą wciąż innych słowem i plotką. Przed światem pragną błyszczeć mądrością, minę przy tym przyjmują wręcz słodką.
Ale choćbyś tysiące masek nałożył, każdą na inną chwilę, nie ukryjesz przed Bogiem prawdy o sobie i tego, jakim byłeś. I choćbyś tysiące masek nałożył, każdą na inną okazję, to przed Bogiem zrozum, twarz masz jedyną, tę swoją prawdziwą na zawsze. Maski z miną marsową, poważną i groźną, tych najwięcej chcą zabiegani ludzie, którym brakuje miłości, którzy w tłumie ciągle są sami. Ale choćbyś tysiące masek nałożył, każdą na inną chwilę, nie ukryjesz przed Bogiem prawdy o sobie i tego, jakim byłeś. I choćbyś tysiące masek nałożył, każdą na inną okazję, to przed Bogiem zrozum, twarz masz jedyną, tę swoją prawdziwą na zawsze. Ale choćbyś tysiące masek nałożył, każdą na inną chwilę, nie ukryjesz przed Bogiem prawdy o sobie i tego, jakim byłeś.
Pozdrawiam serdecznie wszystkich naszych widzów. Pozdrawiam tych z bliska i z daleka.
Choćbyś tysiące masek nałożył, każdą na inną okazję, to przed Bogiem zrozum, twarz masz jedyną, tę swoją prawdziwą na zawsze.
Szczęść Boże wszystkim. Żyjmy wiarą, nadzieją, miłością te trudne dni. A też módlmy się za tych, którzy walczą o to, byśmy byli zdrowi.
Tę swoją prawdziwą na zawsze. Tę swoją prawdziwą na zawsze.
Też za chorych, którzy dźwigają krzyż cierpienia.